Dzień dobry, dobry wieczór, siemanko, tutaj Gamincio z tej strony, zapraszam was na recenzję książki tej, co tu widzicie, czyli Sławek Gortych, Schronisko, które przestało istnieć. Najpierw o czym ta książka. Ślady zbrodni, to cykl. Młody stomatolog Maksymilian Rajczakowski idzie w Karkonosze, by odetchnąć od rodzinnych problemów. Nie jest świadomy tajemnic drzemiących w wojennej przyszłości gór. Czy znajdzie to, czego szuka? Właściciel nieczynnego schroniska nad Śnieżnymi Kotłami ginie w nieszczęśliwym wypadku. Niedługo po tej tragedii na miejsce przybywa jego bratanek Maksymilian. Mężczyzna dowiaduje się, że przed śmiercią wuj z niejasnych przyczyn zwraca się losami innego górskiego schroniska, które tuż po II wojnie światowej spłonęło w niewyjaśnionych okolicznościach. Gdy na jaw wychodzą kolejne fakty, Rajczakowski nabiera podejrzeń, że śmierć wuja nie była nieszczęśliwym rozdaniem losu. Nieświadomy czyhającego zagrożenia podejmuje własne śledztwo. Wkrótce zaczyna otrzymać pogróżki od kogoś, kto podaje się za ducha gór. Jeśli w porę nie rozwikła zagadki, znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Schronisko, które przestało istnieć, otwiera serię poświęconych Karkonoszom. To trzymające w napięciu nad rodzinnymi sekretami kryminału, a także gęsta od zagadek i legend wędrówka po zapomnianych szlakach przyszłości. Tom drugi w przygotowaniu. Wiecie co? Czytałem tę książkę na warsztatach. Czytałem tę książkę i na początku miałem takie, kurczę, zaczynamy rokiem wojny, gdzie poznałem jakichś tam Niemców, którzy żyją w tym jakimś tam schronisku. Później okazuje się, że coś tam się zaczęło dziać niedobrego w tym Niemcu. Później zaczęło coś tam znikać. Później nagle się pojawiać. Później tam coś ginął. No później się ginie ten jego wuj, tego gościa. Jeszcze w tamtym latach 60. wojny zginęło jakieś dwoje łebków, którzy... I tam jeszcze ktoś tam jeszcze, który był powiązany z tą całą sprawą. No i ten chłopak się wplątuje i poznaje później taką dziewczynę, która tam się zaczyna nim interesować. Chłopak oczywiście nie pamięta, kto to jest, a dziewczyna najlepsze, co ona wie, kim ona jest i zaczyna sobie opowiadać, oczywiście drwiąc się z niego. Dopiero po kilku głębszych chłopak sobie uświadamia, co to za dziewczyna i skąd ona jest, czemu u niego tak dużo o nim wie. I tu się zaczyna akcja, że później dowiaduje się, że ktoś tam coś tam zrobił, tu coś tam jest jakieś podpalenia, tu ktoś grozi temu gościowi, tu jest jeszcze jakiś gościu, co próbuje zataić prawdę, tu jeszcze jest jakiś inny typek, który próbuje troszkę zejść Z prawdy, troszkę go lekko okłamując. Pojawia się jeszcze taki typek, który go prześladuje, stalkuje. Dzwoni jakiś urywający telefon, który go ostrzega jakiś tam duch gór. No i kryminał jest bardzo niezły, powiem, że akcja jest napięta. Od początku do końca akcja, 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 akcja. A później mam takie nagle koniec, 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 nie, i nagle mamy bam! Taki brutalny, mocny finał. Pięknie opisany kryminał, świetnie opisane Karkonosze, tak doskonale opisane te wszystkie widoki Karkonoszy, tych gór, schronisk, tych ścieżek, że aż podczas czytania miałem takie wow, ale fajny opis książki. Chcę po tym przeczytaniu tej książki pojechać w te Karkonosze i serio zobaczyć to schronisko na żywo, znaczy się to, co zostało tych schronisk, zobaczyć, jak to wygląda. Może spotkać takiego ducha gór, nie wiem, czy on jeszcze tam istnieje. Ale serio, pan tak świetnie opisał książkę, tak świetnie poprowadzony kryminał, tak świetnie poprowadzone wątki, tak świetnie wszystko wyjaśnione, że mam tak w czasach wojennych, przeniesie się do rzeczywistych, później z rzeczywistych tam się coś dowiadujemy, przeniesie się do tamtych, gdzie wyjaśniamy, co się tam stanęło, jak do tego doszło, później to cofamy się znowu tak i tak z każdym czasami, tu, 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 troszkę lata tamte, obecne, ale kurczę, to daje radę, to się trzyma kupy, znaczy kupy, haha, no wiecie, kupa, dobra, bez żartów. Książka jest mega dobrym kryminałem, serio, idziecie do Empiku, widzicie tę książkę, nie patrzcie, kurde, że polski kryminał, buuu. Ja powiem tak, polski kryminał, the best of, najlepszy polski kryminał, no chociaż Demoroza troszkę brakuje, ale widzę, jest potencjał duży, duży, duży. Zaczynamy niewinnie, ale później jak pan brał jakąś akcję, no to łocie panie, są takie momenty, że ja aż musiałem kilka razy przejść się po sali, żeby się z tym postawić od śmiechu w tych momentach i w tych momentach takich, gdzie było takie napięcie, co wzrastało niezłe, co była taka akcja. No, miałem takie, musiałem trochę przejść, co to przemyśleć. To jest tak samo jak z tą książką poprzednią, tamtej Lisy Regan, ale to kurczę wychodziłem więcej razy niż tam. No, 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 gościu, kurczę, znaczy się gościu, panie Sławku Gortychu, jeśli tak można mówić panu, dał pan radę. Brawo. Czekam na kolejny tom, naprawdę, czekam na kolejny tom. A my widzimy się nie w niedzielę, jak już wspominałem, tylko w poniedziałek w grze, która każdy gra w dzieciaka, a to będzie taka całkiem inna, inna wersja tej gry. Ale jaka? To wiecie się w poniedziałek. Na razie, cześć, odmeldowuję się teraz, tak? I that's the bajo.